What's up Fox, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli też malujecie aerografem i wkurza was wszechobecny odkurz, albo po prostu wieczorami walczycie z potworami jak Geralt, ten odcinek jest dla was, ponieważ dzisiaj wykonamy właśnie taką komorę do malowania aerografem z wiatrakiem. Wszystko będzie wykonane z odzysku. Jeżeli wam się podoba już na tym etapie, co robię i możecie mi zaufać, to pamiętajcie o subskrypcji i zaczynamy z dzisiejszym odcinkiem. Kupiłem formatki w wielkości 50 na 60. One są cięte, słuchajcie, z piły, więc te krawędzie nie są do końca idealne, ale to nie ma znaczenia, bo będziemy wycinać to wszystko laserem. Dlaczego 3 mm? Dlatego, że projektowo otwory są wykonane właśnie na takiej grubości i to jest bardzo istotne, bo jakbyście użyli innej grubości, to by trzeba było zmieniać cały projekt. W opisie tego filmu macie link, który możecie sobie tam stamtąd pobrać projekt i zrobić to samemu u siebie w domu. Dobrze, przejdźmy więc do cięcia. Akurat tutaj w Max 4 z głowicą E80. Najlepiej wychodzi, jeżeli ustawimy 1000 mm na minutę przy mocy 100 i takie tam mniej więcej 7 cięć, 7 przejść. Wtedy to te cięcia są najładniejsze. Jeżeli chodzi o grawerowanie, to z testów wyszło, że 6000 na 100 z jednym przejściem. Dlaczego tyle przejść, jeżeli chodzi o cięcie? Ponieważ nie mamy Air Assista, tutaj go można podłączyć oddzielnie. Akurat tutaj ten model, który ja posiadam, go nie ma. Natomiast musimy sobie ustawić Z offset, ponieważ ta maszyna oś Z ma regulowaną automatycznie. W tym miejscu jest taka prowadnica ślimakowa. I zasada jest taka, że w Lightburnie ustawiamy sobie przesunięcie osi Z 40 mm minus grubość materiału. To akurat testowo była sklejka, która ma 4 mm, czyli wychodziło nam 36. Zacznijmy od kadru, po to, aby jak najbardziej efektownie wykorzystać naszą sklejkę. Zobaczcie, że zaoszczędzimy troszeczkę miejsca, to taki fragment tutaj. Oraz też chcę sprawdzić, czy aby na pewno nie wyjedziemy nigdzie poza szerokość naszego pola roboczego, ale nie, jest git. Puszczam, tnę, jedziemy. Popełniłem taki maluśki błąd, a mianowicie testowałem wcześniej na czwórce, na 4 mm sklejce i na troszeczkę innej, ta jest typowo do laserów. I tak naprawdę trzy przejścia w zupełności przy tej mocy wystarczą. Więc następny projekt, bo już tego nie chcę przerywać, bo mi szkoda materiału, bo boję się, że może zgubić gdzieś kroki i po prostu się przesunie cały projekt. Więc następny ustawia na 3 przejścia i powinno być picobello.
W międzyczasie, kiedy laser pracuje i wycina kolejne elementy, tym razem półki, to stwierdziłem, że nie będę marnował czasu i po prostu czekał. I tak jestem w pobliżu i pamiętajcie, żeby lasera nie zostawiać przy pracy samego sobie, ze względu na pożar, ale nieważne. Wracając do tematu. Wyszlifowałem, rzeczywiście są te przypalenia, mógłbym jeszcze popracować nad tym Z offsetem. Nieważne, udało mi się to wyczyścić, jest spoko. I teraz przejdziemy sobie do malowania. Używam do tego po prostu jakiejś tam farby do drewna o kolorze niebieskim. Dlaczego o kolorze niebieskim? <laughs> Dlatego, że mam tej farby dużo i na chwilę obecną jej nie używałem, po prostu trzeba to jakby wykorzystać. Będę malował wałkiem z takim włosem nazwanym wałek flok do farb akrylowych. Na razie na raz. Zobaczymy, jak będzie kryło. Dobra, wszystko wyciąłem, pomalowałem. Teraz tutaj stoją sklejka jedna na drugiej, ponieważ i są dociśnięte, ponieważ zaczęły tak falować, ale wpadłem na pomysł, że zrobię na tej głównej płycie jeszcze jeden temat. To jest jakby podstawa, czyli miejsce, gdzie będziemy malować. I pomyślałem sobie, że fajnie by było zrobić sobie tutaj skalę. I mam taką skalę teraz w Lightburnie do 20 cm. Spokojnie wystarczy. Chodzi o to, że po prostu malując jakieś elementy czy coś, będę mógł mniej więcej wiedzieć, jaki to jest, no ile to jest centymetr na przykład, tak? W sumie tak średnio, to znaczy, że dobrze, no nie jest źle, mogłoby być lepiej, ale z czego wynika ta różnica kolorów? Przede wszystkim z tego, że tutaj grawerowaliśmy w jedną stronę, tutaj w drugą stronę i nie wiem czemu, ale to powinno być takie samo jak to. Jednak na testowej sklejce wyszło, tutaj mam, na testowej sklejce wyszło to o wiele lepiej, ale wydaje mi się, że ten problem wynika z tego, że to było pomalowane. Chciałem to zrobić w tę stronę, ponieważ jakbym zrobił to na odwrót, czyli teraz bym pomalował, to tego by na pewno nie było widać. Ale tak czy siak, te cyferki są widoczne, te kreski też są widoczne, no nie jest tak źle. Przykładając tutaj cokolwiek, tak? O, załóżmy, przykładając puszkę, jestem w stanie mniej więcej stwierdzić, jaki ona ma rozmiar. I o to mi chodziło, żeby to było takie na plus minus. Plus jest taki, że robiąc to no tak trochę chałupniczo i na oko, to nawet stąd dotąd, stąd dotąd, stąd dotąd, stąd dotąd, to wyszło równo. Dobrze, przeskoczmy więc parę dni do przodu. Mam już wszystko wymalowane. Użyłem do tego tej niebieskiej farby, wszystko skleiłem, użyłem do klejenia takiego szybko wiążącego kleju do drewna. I tutaj jedna taka moja przestroga. Pamiętajcie o tym, aby użyć coś kleju, który jest przeźroczysty. Możemy użyć też tych takich epoksydów dwuskładnikowych, bo ja się zgapiłem troszeczkę i musiałem przemalowywać, ale finalnie i tak nie widać. Generalnie jest spoko. Wszystko to tutaj pasuje w swoje zatrzaski. Tak samo wykonałem też dodatkowo półkę na same farby. Przeszedłem do następnego etapu, którym jest składanie tutaj elektroniki, a mianowicie wyciągu. Tak naprawdę do zrobienia wyciągu będziecie potrzebować trzy podpunkty, mianowicie wiatrak, przełącznik oraz zasilacz. W moim przypadku jest to wiatrak od komputera, od procesora, taki stary stokowy, musiałem usunąć z niego tylko radiator i mianowicie tak, wychodzą Wam cztery kable. Jeden to jest plus minus, on jest na 12 V. Drugie to są, z tego co kojarzę, chyba od sterowania prędkością, więc akurat tutaj one są nam nieprzydatne. I u mnie plusem jest żółty. Dlaczego mówię o plusie? Ponieważ on jest najistotniejszy, bo plus podłączymy przez nasz przełącznik, czyli tak, wchodzimy plusem do przełącznika i wychodzimy plusem do przełącznika. Po czym lutujemy razem z naszym zasilaczem 12-woltowym, minus idzie bokiem. Chodzi o to, abyście tym rozpinali, przełącznikiem rozpinali plus, a nie minus, bo jakby projektowo on powinien, ten wiatrak powinien być jakby przyczepiony o tą czarną taką obejmą, że to tak nazwę, ale w moim przypadku przeprowadziłem tędy kable, ponieważ tu wejdzie filtr i ten filtr będę sobie mógł przykleić po prostu taśmą. Wszystko mamy sklejone i przejdziemy do etapu uszczelniania i tutaj użyję po prostu zwykłego silikonu sanitarnego, bezbarwnego, po to, aby już go nie malować, czyli uszczelnię te wszystkie krawędzie od wewnątrz, cały tył. Zrobię to, pokażę Wam, jak wyszło, bo jeszcze jest jeden temat, który przeoczyłem, ale to... Przeoczyłem jedną rzecz, a mianowicie tył, no bo przecież jeżeli to wszystko skleiłem, to nie będę miał jak wymienić filtra. Więc na co wpadłem? Wyciąłem po prostu z kawałka sklejki taki kwadrat 15 na 15, wygrawerowałem sobie z tyłu napis filtr, aby było wiadomo, o co chodzi, zresztą też fajniej to będzie wyglądać. Otwornicą wyciąłem otwór z tyłu, a następnie w środku wkleiłem filtr. To jest taki filtr z odkurzaczy, taki to się zakłada na no, taki gąbkowy. Daje radę, tak? Minus jest taki, że wiadomo, wiatrak będzie tu zaciągał tędy i wiatrak miał być z drugiej strony, ale no taki miałem, a nie inny, a wykorzystuję po prostu wiatrak ze starego kompa, wentylatorek w sumie, więc mimo wszystko on i tak tam będzie zbierał, no ale dobra, za jakiś czas można to wymienić. Z tyłu filtr wkleiłem po prostu na silver tape'a, tak? No i tak to się wszystko prezentuje. Jeszcze dodałem tutaj znaczek, żeby było wiadomo, o co chodzi. Natomiast jeszcze jedna, jedyna rzecz, to po prostu tam jest ciemno w środku, tak? I tutaj coś trzeba poradzić. I znalazłem w Ikei taką belkę LEDową. Ona jest na paluszki. Można ewentualnie dokupić akumulatorki. I tutaj przyciskając możemy sobie regulować moc światła. Trochę za ciepłe światło, mogłoby być bardziej zimne do malowania, żeby trochę nie przekłamywać kolorów, ale gdzieś tak w tym miejscu, żeby też ładnie się to rozchodziło. No i gra kapela. Naprawdę jest spoko, wszystko widać, ładnie robią się detale, taki lekki cień, ale dobra. Podłączyłem zasilacz do prądu. Tutaj z boku wyprowadziłem złącze, pyk, przełącznik i wiatraczek Rozpoczął pracę. Zwróćcie uwagę na górę, tutaj na tą krawędź, że tu się w ogóle nie rozchodzi dym. No to, co tutaj teraz wyleciało, to po prostu wcześniej, jak podpalałem. Więc tu się robi takie troszeczkę, nie wiem jak to nazwać, podciśnienie, coś takiego. I bez kitu cały ten dym, mimo to, że on krąży, załóżmy w tej komorze, to trafia bezpośrednio z tyłu, przechodząc przez filtr. No i dobra, przygotowałem sobie komorę. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że tutaj z boku zamontowałem też takie uchwyty na po prostu sam aerograf. Mamy w środku drewniany klocek, który będzie symulował naszą figurkę. Jest też podkładka z kawałku sklejki, bo i tak wiem, że mimo wszystko ta komora będzie za chwilę w kolorze farby. Tego nie przemyślałem. No dobra, a spróbujmy jeszcze rozkręcić na maksa nasz aerograf, żeby puścił jak najwięcej farby, chociaż no takie robienie kleksów, o już jest maks, takie robienie kleksów to nie używa się tego, że tak powiem. Można jeszcze więcej? Nie. Zgasiłem wiatrak, żeby nam nie huczał i tak się prezentuje komora po wstępnym malowaniu. I oczywiście wszystko, ten odkurz tutaj mimo wszystko został, tak? To zależy też jaka farba, bo czasami to wystarczy przetrzeć. W tym przypadku to był podkład, taki po prostu matte grey. Najczęściej jakby jego używam przy aerografii, ale nieważne. Jeżeli chodzi o w ogóle jakby, byłem w szoku, tak, że zasysało rzeczywiście, jakby ten wiatrak działał. Owszem, jest brudny. Zobaczcie, że osadziła się na nim farba, ale jakoś specjalnie się tym nie przejmuję, bo zobaczcie, że ona już tutaj dolatując była na tyle sucha, że po prostu to wszystko można przetrzeć palcem. Tam też z tyłu na filtrze, mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze, że jakoś jak tutaj bym przechylił. O, to widać, że wyłapało ten nasz odkurz. I tutaj, słuchajcie, półka na farby i zobaczcie, że no mam ich trochę. One są różnych producentów, ale wszystkie są w tych fiolkach. Projekt był do troszeczkę innego producenta, do takich małych pojemniczków. Ja najczęściej używam tego, ale mimo to, że jakby, no bo one się jakby nie chcą zmieścić, o, na stojąco w ten sposób, ale mi to nie przeszkadza, bo i tak mam jakby dostęp do kolorów od frontu. To widzę, jakie tu są kolory, tak? Mimo to, że nakrętki mają wszystkie prawie takie same. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja wiem, że mam działające urządzenie. Może jest ono ze sklejki, może jest takie troszeczkę nieforemne, upośledzone i tak dalej. Może nie do końca też jest piękne, ale słuchajcie, kosztowało naprawdę grosze. To jest kwestia kupna sklejki, zrobienia, wycięcia tego laserem, czy zamontowania jakichś używanych wiatraków i tak dalej, czy przełączników. Myślę, że ze wszystkim to się naprawdę już tak, jakbyśmy mieli to wszystko kupować od zera, to byśmy się zamknęli w stówce. Można jeszcze zrobić sobie taką tackę obrotową i tak dalej. Cieszy mnie to, że rzeczywiście wiatrak wyciąga, działa, ten odkurz nie niesie się po całym domu, po całym warsztacie.
Ja za dzisiaj bardzo dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie mój kanał i zobaczcie inne filmy. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!